Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj tak spontanicznie można powiedzieć w zasadzie, bo w połowie mielenia stwierdziłem, że a coś nagram. Coś nagram, coś pokażę. Mięsko. Mięsko, jagnięcina oczywiście. Tutaj mamy poporcjowane już roz, roz, no, po rozbiorze. Poporcjowane na konkretne partie. To, co zostaje w całości, zostało w całości, a to, co do zmielenia, to do zmielenia. I teraz tak. Tu mi się worek, yy, worek gdzieś przedziurawił. Będę musiał jeszcze raz zapakować. Yy, taki baranek nie za duży, no młodszy, no bo, bo potrzeba chwili jest, że tak powiem. Yy, ubój zgłoszony oczywiście. Jutro taką mamy imprezę rodzinną. No nie taką tam, bo to konkretna impreza. Pięćdziesiątka roczniców ślubu. Rodziców, rocznica pięćdziesiąta ślubu, także, także konkret impreza. <laughs> No i, że tak powiem, w każdej części domów praca w re, jeżeli chodzi właśnie o robienie żarełka na jutro. No a ja się zajmuję tym, co, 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 co ja się najlepiej znam, czyli właśnie przygotowaniem jagnięciny. Mam, mam zrobić mięso mielone do kotletów. I robię mięso mielone. <clears throat> Mięso mielone, tak jak widzimy tutaj ładnie po przemieleniu, kolorek piękny, śliczny, świeżutkie mięsko. Znaczy ubój jest wczorajszy, mięso sobie schłodziło się, odleżakowało. Dzisiaj mm, krojenie i mielenie. I co tutaj mamy? Tutaj mamy y, łaty, tak jak widzimy, tak? Części łaty, czy łata brzuszna, czy tam boczek. Y, mamy comberki. Comber jest, tutaj ładne takie kosteczki, o tutaj ładnie widać. Już inne takie mięso, bardzo, no zobaczcie, bardzo ładnie marmurkowatość też jest, można fajnie zobaczyć, nie? To nie jest tak, że nie ma. Jest, jest. Jak się przyjrzymy. Widzicie? Mięsień poprzecznie prążkowany. Bardzo ładnie widać. Także e, łata, łaty brzuszne, e, comber, czyli te e, u, u świnki to schab by był nazwany, czyli tak, żeby Wam ułatwić zlokalizowanie tej partii mięśnia konkretnego. Także to wszystko ładnie jest poczyszczone.
Łap ostrość. Łap. O, pięknie widać. O, zobaczcie. Bardzo ładnie widać. Jaki jest delikatnie, delikatny przerost <clears throat> tkanki yy, mięśniowej tłuszczykiem. No. Baranek yy, młody, także nie ma tam jakiegoś, o, kudełek, kurde. No. Tego to się trzeba wystrzegać niestety. No, ale zdarza się. A, wszędzie. Nie, nie ma, nie ma to tamto. E, także łata, e, comberek, e, karkówka, e, czyli to, co zwykle idzie do, do zmielenia. I tutaj tego mięsa mamy dzisiaj e, tam po, lekko ponad cztery i pół kilograma. Także z czterech i pół kilograma będzie robione, będą robione kotlety na jutro. Prawdopodobnie kofta. Hmm, także tam już nie wnikam. No ja mam przygotować, do, doprawić solą, pieprzem i pietruszką w tym wydaniu. Hmm. Pietrucha będzie. Także troszeczkę zieleninki. Także tak to wygląda. Raz zmielone, e, zważone jest, tylko najpierw to wy, zmielę, dodam przypraw, wymieszam tym, tym, tym samym robocikiem i, i, i będzie. I teraz tak, baran po uboju e, ważył około tam ponad, no prawie niecałe szesnaście kilo, tam piętnaście, takie dobre, dobre piętnaście kilo. Także nieduży, młody baranek elegancki, mówię, potrzebna była, była potrzeba, to, to, to taki poszedł. E, I teraz tak, ale ogólnie mm, bardzo ładnie umięśniony, wyrośnięty wbrew pozorom. E, Przy ważeniu tuszki myślałem, że będą gorsze partie, ale nie, no zobaczcie, tutaj mamy już poważone, popodpisywane. Jest jeden udziec dwa kilo siedemset, drugi udziec dwa osiemset, także całkiem nieźle. Nieźle, nieźle, ale przy takim baranie, przy takim baranie <clears throat> dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy kilo, powiedzmy tam między dwadzieścia a dwadzieścia trzy kilogramy po ubojowej, no to te udźce to są trzy kilogramy, między trzy a trzy i pół kilo, więc tutaj jest, jest, jest różnica, ale to dwa takie prawie pod trzy to już jest nieźle, to już jest nieźle. One są już praktycznie wstępnie też wyczyszczone, bo wiadomo, że się okrawa, okrawa troszeczkę tego tłuszczyku, żeby tego nie było za dużo. Jeszcze tam wiadomo, po rozmrożeniu będzie to czyszczone, bo jakaś tam sierść gdzieś się trafia i tak dalej. No ale taki udziec zacny, spoko. O, naprawdę. E, także dwa udźce mamy i żebra. Tutaj mamy żebra popakowane. To jest po całym kawałku, czyli po całej połówce klatki, klatki piersiowej, żebrowej. E, tutaj też zrobiłem babola, mm, bo ja już się jakiś czas temu nauczyłem, <clears throat> tylko z rozpędu, e, że żebra pocięte najpierw pakuję do woreczka takiego do mrożenia i jego on gdzieś tam jest od przodu otwarty.
Po to, żeby te o, kosteczki nie przebijały tego moletowanego woreczka. I tutaj się taki problemik robi, nie? Także tutaj dałem, a tutaj nie dałem. To mi odpuściło dopiero po jakimś czasie, tak jak na początku leżało, było całe. A teraz trzeba to niestety mm, będzie poprawiać, nie? Ale to nic. Także tutaj żeber, jedna, jedna połówka kilo siedemset dziewięćdziesiąt. Tutaj jest kilo siedemset sześćdziesiąt, takie całkiem wyrównane. E, po sześć takich kawałków e, żeber podwójnych, dwa, dwie, dwa żeberka są z boczkiem, z całością, tu jest nic nie obrzynane, e, plus kotlecik, tak jak tutaj ładnie widać. No, to też dalsza część combru, nie? Tak jak tam pokazywałem właśnie ten element taki przerośnięty. Także tak to wygląda. I tutaj kosteczki mamy kilo sześćset też zapakowane próżniowo. Kosteczki, które zostały po obczyszczeniu właśnie, po obczyszczeniu <clears throat> tego mięsa. Tutaj mamy łopatkę, dwie łopatki, o właśnie, <laughs> zapomniałem o łopatce. <clears throat> Dwie łopatki, karkówka, dwie łaty brzuszne i comber, tak? No i łącznie mamy tutaj cztery i pół kilo. No mówię, tam baranek tam piętnaście i pół kilograma, no to no, no tak jest nieźle, nieźle jest jak na półboju. Starsze baranki są po prostu większe, no ale tutaj mówię, było pod ręką takie stworzenie, no to się takie przerobiło. To nie szkodzi. To pójdzie do zamrażary, to wszystko pójdzie do zamrażary, kości pójdą do zamrażary i, i tak przygotowane kości, jak się już nazbiera tego troszeczkę więcej, no to będziemy robić znowu tam zupę kolagenową, czy tam zupę mocarza. Jak to tam zwał, tak zwał. Także, także tak to wygląda. Ja sobie tak w taki sposób porcjuję i wiadomo co, co jest, co widać. Konkretny obiad można zrobić. I tak jak tam robiłem słoiki, no to właśnie taka, taka paczka żeber, te cztery, cztery, czterolitrowe, ponad czterolitrowe słoiki i do tego dwa kilo kapusty i tam naprawdę. Na razie stoi. Poczekam sobie kilka miesięcy i zobaczymy. Ale to też można by było wsadzić, nie? Za jakiś czas, jak będę miał chęć, to albo pójdzie do pieczenia, albo sobie wsadzę w kapustę. Zależy, co mnie najdzie na, na robienie jakich słoików. Na razie tam już, no, ostatnio miałem grubą akcję. Teraz chwila przerwy, za jakiś czas znowu, znowu będę bawił się wekami. No, także, także to tyle w zasadzie. Tak chciałem tylko pokazać, w jaki sposób ja to przygotowywuję i ogólnie jakie właśnie partie, partie O, porcje obiadowe przygotowywujemy. Łopatki to raczej nie idą do zmielenia, no ale teraz po prostu potrzeba było większej ilości mięsa naraz, więc poszły do zmielenia. Udźce zawsze zostają i tak to wygląda. Po takim uboju normalnie to są właśnie takie dwa udźce i dwie paczki żeber. Kosteczki na bok i mięso mielone. I tyle. Czasami tam łopatki też się smaży, nie? Ja, ale to mówię, jak jest duży baran, to nie ma problemu. Przy takim małym baranie, no to trzeba było łopatek dorzucić. Tak jak mamy udźce po trzy i pół kilograma, no to mamy dwa udźce, jest siedem kilo, nie? Taki trzy i pół kilogramowy to naprawdę konkret już jest do, do upieczenia. No, to w zasadzie tyle. Biorę się dalej e, do zmielenia. Zaraz tutaj skończę mielić, e, doprawię, wymieszam i do lodówki. Już się chciałem wziąć do tego, do przyprawiania, ale przypomniało mi się, że gdzieś mi się łyżka do przypraw zapodziała. Już kurczę. Ale już znalazłem ją. Znalazłem, także nie martwcie się. Zaraz będę przyprawiał. Siema.